A więc widzisz, koła się ruszają razem z kierownicą. Teraz co zrobię? Teraz opuszczę samochód całkowicie na ziemię i zobaczymy, czy kierownica ma luz. Koła stoją na ziemi. Obydwa, obydwa. Kierownica nie ma nic luzu. Nic. Czyli, że na razie to zostawiamy. To jest najmniejszy problem. Ale tam jest jakiś luz, to tak nie powinno. Pyk, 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 pyk. Chociaż ciężko powiedzieć. Moje biedne baby. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Sielam, sielam. I teraz co my tu mamy, proszę pana? Jaguar S Type od spodu. A czy kurde, nawet w miarę suchy jest. Nic tu takiego nie widzę. Trochę nalotu rdzy, to jest akurat normalne. Praktycznie każdy samochód po tylu latach to ma. Przypominam, to jest rocznik dwa tysiące piąty. O, tu jest cała ta pokrywa już ściągnięta, tak jak mówiłem. Tu był numer. To jest taki na przykład, moment. To. To jest rozdzielnik e, na wodę. Chodzi o to, że najpierw włącza jeden obieg, potem drugi obieg. To było zepsute. To nie działało. W ogóle samochód nie grzał. E, I teraz tak, e, kupiłem to nowe, założyłem. Nie grzało. Mówię, kurde, co jest? Założyłem potem stare, grzeje auto. Także witamy w świecie Jaguara. I to jest, zostało to stare. Klimatyzacja nie działa. Ogólnie dostęp do czegokolwiek tutaj jest przesrany. Tego nie idzie inaczej nazwać. Przesrany. Kurde, te końcówki drążków. A wezmę tą kamerę tak. Tak najpierw na oko sprawdziłem wszystko. Te gumy wszystkie przede wszystkim.
Moment, włączymy światełko. O, nie będzie potrzeba latarki. Te gumy tutaj, no to nie wygląda źle. To. Żadne tutaj nie są spróchniałe, sporowaciałe. Kurde, to dobrze wygląda. No i tu mnie miło zaskoczyło. Końcówki drążków. Tu jest wszystko ok. Ja tu muszę breszkę wziąć jakąś. Panie, Polak bez breszki nie zrobi nic. Tu musi być jakaś konkretna breszka. Zobaczmy tu. Da się tutaj to co wrazić. O. O, i teraz prawda wychodzi na jaw. Proszę bardzo. Rozwalone. Widzisz, jaka guma rozwalona? Tutaj, tu. Tu. Do wymiany. A propos, wiecie co? Zobaczcie, pokażę wam. Ale mi jest wstyd. Wstyd, ale pokażę tak krótko. Wow. Tak, to są moje koła zimowe. Byłem na serwisie. To już w tamtym roku miał być, kurde, mówię, ostatni rok. Byłem na serwisie. Co mi zrobili, znaczy na, na geometrii kół. Tak mi ustawił geometrię kół, ja mówię mu, słuchaj, tam coś jest nie tak z tą geometrią. Mówi, nie, komputer pokazuje wszystko dobrze, mamy nowy komputer, nowy komputer. Zobaczcie, w ciągu miesiąca mi koła zjechał. No już zostawiłem to, bo tu jest bieżnik dobry. Pieprzyć to ustawiłem to jeszcze raz. Te koła i tak idą do, do wyrzucenia. Teraz już mamy kwiecień, także e, będą założone e, nowe, fel, znaczy inne felgi z, razem z, e, z, opana, z oponami letnimi. No ale no dobra, tak ustawili. Tam mam, tam na dachu, o nie wiem czy będzie widać. O, tam, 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 tam leżą moje opony letnie. Z felgami. Także no, tak, tak potrafię geometrię ustawić. I to zobaczcie, obydwa koła. Wstyd. Wstyd, proszę pana. No, także tu mamy jedną rzecz do wymiany. Jak się to nazywa po polsku, możecie mi powiedzieć. A ja sobie to przy okazji wezmę tutaj, nagram. To będzie numer części oryginalnej. Tu jest, gdzie ona jest? O. Będziemy oglądać. To jest to. Także to jest całe do wymiany, to nawet nie ma co sprawdzać, bo to będzie wszystko do wymiany szło komplet. Raz. Ta strona. Ojejku, to samo będzie. To samo jest, zobaczcie.
Wymiana. Tylko chrobocze. Chyba że to ma tak chrobotać. Nie no, wymiana jest wszystko do wymiany, potargane. Te dwie części są na sto procent do wymiany i teraz sprawdźmy tutaj. O, tu jest twardo. Tak ma być. Tu. Tu jest twardo. No to w sumie, kurde, tylko to mamy do wymiany. No i świetnie. Te części są do wymiany. To są oryginalne Jaguara. Momencik tutaj, o. Oczyścić. Proszę, to jest oryginalny Jaguar. Numer części B C dwa pięć sześć. No i fajnie. Będziemy szukać. Patrzcie, te plastiki tutaj też tak te, te są te nadkola, jak się to mówi, nadkola. Wszystko porozwalane tutaj jest. Te plastiki jakieś kupiłem na złomie, nawet ten plastik. E, a to przez ten, przez opony dziewiętnastki koła założyłem. To jest tak mało miejsca, to aż dziwne. No teoretycznie jest dla, dla dziewiętnastki, ale jak założysz dziewiętnastki, to jest taki odstęp i tam tutaj haczyło w głębi. I to po prostu przetarło. Dobra, ale to jest nie problem. To zakładamy, jest ok. Teraz większym problemem w tym samochodzie są poduszki pod silnikiem, bo są wychechłane już na amen. Ale to tak konkretnie. Ale teraz weź zobacz, gdzie tutaj się można dostać do poduszki. Nie ma miejsca, no tam daleko jest. Nie ma tu absolutnie miejsca. No tam jest już z niej olej wyciekł. One są jakieś takie olejowe w środku. O, tam jest. Tam, tam, tam. O, widać ją tam. To. I je trzeba wymienić. I weź człowieku mądry i je wymień. Ona tutaj na sankach siedzi. To jest ta poduchy są do wymiany. One są luźne. Mało tego, ona jest tutaj pęknięta. Nie wiem, czy widać, widzicie to. Zobaczcie. Ona jest tu pęknięta. O kurde, ale numer. To takiego czegoś jeszcze nie widziałem. A druga, będziemy zobaczyć mogli ją. O, drugiej się nawet nie zobaczy. Masakryczny dostęp. Tu nie ma do niczego dostępu. Tu jest. Tu jest, ale jak ja do niej dojdę? Tu by trzeba było całe sanki, wszystko w dół wziąć. Tu nie ma innej możliwości. Tu będzie wszystko trzeba rozwierać. Kurde. Hmm. I to jest orzech do zgryzienia. I teraz tak. Przez to, że e, rozwalone są e, uchwyty pod silnik, łapy silnika zwał jak zwał, to przez to poszedł też O, no zobaczcie, tutaj ten e, łącznik wału też już jest cały sporowaciały, ponieważ on wpada w drgania. E, tutaj zobaczcie, jest olej, to tutaj ten, e, to jest uchwyt pod wał, pod skrzynię biegu, przepraszam, też z niej wyleciał olej. Ja już to wymieniałem kiedyś na używane, ale silnik cały lata tak, no i to się też szybko rozwaliło. Wszystko wpada w wibrację, cały wał. To jest wszystko do roboty. I tutaj też zobaczcie, jaki sporowaciały już jest. Także to też trzeba wymienić. Będzie. Dyfer tu jest suchy. To go zostawimy. Tył. Jak tu wygląda tył? Tarcze z tyłu do wymiany. Tarcze z tyłu do wymiany. I teraz tak, o, widzisz to tutaj? To jest od uchwyt od sanek tylnych. Z tego wyciekł olej. To jest, ja nie wiem, jak to zrobione, ale to jest jakieś olejowe te uszczelki są. Z jednej i z drugiej powyciekały to olej już. To jest do wymiany. Nie wiem, jakim cudem trzeba całe te sanki ściągnąć. To wszystko trzeba ściągać. No przelpane, dlatego mówię, naprawa Jaguara kosztuje w serwisie taki majątek, bo godziny napraw są bardzo, bardzo długie. Dużo godzin roboczych jest po prostu. Tu końcówka jest dobra, to wymieniałem. Tu też jest dobra. O, trochę jakimś gruntem, podkładem trzeba by go tutaj psiknąć też, bo żeby to nie rdzewiało dalej. Eee, tu jest dobrze, tu jest dobrze. Ale wiecie co, to wymienię później, bo to do przeglądu ja to popsikam czarnidłem na razie, tego nie będziemy wymieniać przed przeglądem. Ale to będę robił na sto procent. Eee, tutaj go zaczyna brać. To wszystko trzeba by, by epoksydem porobić i pouszczelniać. Jakąś antykorozję zrobić. No dobra, czyli że przede wszystkim wymieniamy tutaj te dwa, te dwie końcówki. Powiedzcie mi, jak to się nazywa po polsku, bo ja nie wiem. Także to do wymiany idzie. Do przeglądu. Trzeba będzie go całego umyć dobrze. Skąd tutaj cieknie ten olej, nie wiem. Trzeba zobaczyć. No jest troszkę tutaj do roboty, no. Zderzak będzie lakierowany na sto procent. Ten Parktronic będzie do wymiany. I teraz tak, w tym samochodzie najprawdopodobniej zepsuł się sterownik od Parktronika, bo tył nie działał, pokazywał błędy, że tam jakieś zwarcie ma jeden ten na tym. Wymieniłem, kupiłem jeden używany, wymieniałem po kolei wszystkie, ale okazało się, że nadal nie działa. Także mówię, ja was pieprzę, kupiłem Parktronic na internecie, taki zwykły chiński za dziesięć euro. Wymieniłem sensory, wymieniłem ten sterownik, tam leży w bagażniku zamocowany, wszystko jest, wszystko jest cacy i kosztowało mnie dziesięć euro. Używany sterownik od Jaguara i też nie byłem w stu procentach pewny, czy to jest to. Kosztował mnie tam sto coś euro, a tak dałem piętnaście euro za sterownik. Także powymieniałem i to samo zrobię tutaj z przodu.
Także będę miał po prostu sterowniki chińskie, sterow i ten Parktronic chiński, łącznie wyjdzie mi trzydzieści euro, troszkę pracy i pasują jak ulał. Wymienia się i, i działa też. Ważne, żeby robiło pi, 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 pi i to wszystko. Zobaczcie, jakie ma odpryski. Też cały zderzak będzie lakierowany. O, tu widzę, coś pęknięte jest, o. Do wymiany. Ja kurde, ale się zezłomował ten samochód przez pięć lat. Delikatne to wszystko, tak strasznie delikatne to wszystko. Ale o, naprawiłem sobie Webasto. Znaczy on ma Webasto, on ma dodatkowe grzanie, tak powiem, jak to diesle, nie? To jest, no Webasto to jest, ale nie można tego sterowaniem zrobić, sterowania, żeby się załączało samo na postoju czy coś takiego. To nie jest postojowe. Także tak to wygląda. Szczerze powiem, myślałem, że będzie dużo, dużo, dużo gorzej. Jestem pozytywnie zaskoczony. Ma tam swoich mankamentów, ale jak przez pięć lat nie zaglądania, super, to super. Także kupujemy te dwa łączniki, wymieniamy koła, tylko jeszcze mamy być jakieś przymrozki może, albo coś, zimno jest, także z kołami poczekam jeszcze z dwa tygodnie. I Jaguarek pojeździ jeszcze. Eee, pojadę dzisiaj, kupię olej do niego, filtry wszystkie się pokupuję i będziemy nagrywać kolejny odcinek. Na teraz dzięki za obejrzenie, to był drugi odcinek naprawy Jaguara. Szybka diagnoza, tak podstawa. No najbardziej się obawiam tutaj w tym samochodzie, chodzi mi o yy, uchwyty pod si te silnik, tak, te łapy silnika, czy jak się to tam mówi, no kurde. Nie wiem, jak to się mówi, skorygujcie mnie tutaj. No ja jestem, kurde, już tak długo siedzę, kurde, na tym zachodzie, cholera jasna, naprawdę, ponad trzydzieści lat. Także te części potem człowiek się uczy po prostu nazwy części po niemiecku, a nie po polsku. I przepraszam, nie to, że ja tak mówię, ja tu długo już trzy miesiące na tej zagranicy siedzę. Nie, ja siedzę tu trzydzieści lat. Także nie gniewajcie się, jak tam coś czasem, bo człowiek, no tak to jest już, no. Tak ma. Także żegnamy się ze złomikiem na razie. On dzisiaj jeszcze musi jechać do Polski, bo jedzie dary zawieźć dla Ukraińców znowu. I do następnego. Cześć!